Dzień dobry, Tomasz Patora, TVN Uwaga. Dziś chciałbym dla Państwa wrócić do sprawy głośnego wypadku na autostradzie A1. Głośnego i niezwykle bulwersującego, którego sprawcą najprawdopodobniej, jak wszystko na to wskazuje, jest 34-letni dzisiaj, 32-letni w momencie wypadku Sebastian M., pochodzący z bardzo bogatej rodziny, łodzianin, biznesmen, który w tę feralną sobotę, wrześniową sobotę 2023 roku pędził swoim BMW ponad 300, jak już wiadomo, kilometrów na godzinę i uderzył w tył prawidłowo jadącego samochodu Kia, którym z wakacji wracała trzyosobowa rodzina, małżeństwo z małym synkiem i cała trójka w wyniku tego zderzenia zginęła w płomieniach. Kierowcy BMW nic się nie stało, podobnie jak jego współpasażerom, wśród których był jeden z łódzkich adwokatów. No i oczywiście sprawa ta sama w sobie jest niezwykle bulwersująca, ale prócz tego bulwersująca jest dlatego, że sprawcy tego wypadku udało się po prostu zbiec z Polski, zanim dosięgła go sprawiedliwość. Sebastian M. został zatrzymany dopiero po kilkunastu dniach od spowodowania wypadku w Dubaju, w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, dokąd uciekł przez Berlin, gdzie udał się w celach biznesowych już po spowodowaniu wypadku. Miał tam firmę zarejestrowaną, a potem stamtąd poleciał do Turcji. W Turcji udało mu się jeszcze uciec przed polskimi służbami właśnie do Zjednoczonych Emiratów Arabskich i tam został zatrzymany. Dlaczego wcześniej nie udało się go zatrzymać? No, najogólniej rzecz ujmując, sprawa do tej pory jest, no, stoi tutaj olbrzymi znak zapytania, mimo tego, że śledztwo prokuratury wykazało, że nikt nie popełnił błędu, po prostu ten mężczyzna bezpośrednio po spowodowaniu wypadku współpracował z policją, która przyjechała na miejsce z Piotrkowa Trybunalskiego. Wypadek wydarzył się na wysokości Sierosławia, miejscowości Sierosław, to jest koło Piotrkowa Trybunalskiego. Stamtąd przyjechała policja. Mężczyzna z tą policją współpracował, w związku z czym, jak twierdzą policjanci, nie było wskazań do tego, żeby go zatrzymać. Był trzeźwy, nie był pod wpływem żadnych środków odurzających, a wówczas nie mieli jeszcze policjanci, jak twierdzą, i prokurator oczywiście, danych z czarnych skrzynek samochodu, z których wynikało, że pędził jak szalony, mówiąc krótko. Ale z drugiej strony dziś już wiemy, że stawali na miejscu wypadku świadkowie, którzy mówili, że chwilę wcześniej to samo BMW mijało ich z olbrzymią prędkością i że to mogła być prędkość no, kosmiczna zbliżona do 300 km na godzinę. Pytanie, jaką wiedzę w tym momencie rzeczywiście posiadali policjanci i czy rzeczywiście nie było przesłanek do tego, by tego człowieka już zatrzymać na miejscu, no i uniemożliwić mu w konsekwencji ucieczkę. Wracamy do tej sprawy, głośnej sprawy, dlatego że kilka dni temu nastąpił w niej ewidentny przełom, mianowicie po blisko 2 latach starań Stronie polskiej udało się uzyskać ostateczną zgodę na ekstradycję Sebastiana M., 34-letniego dziś Sebastiana M., ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Sprawa wcale nie była taka prosta, dlatego że i tutaj trzeba od razu powiedzieć, że to przynajmniej z mojej strony szczególne gratulacje dla polskich służb, ponieważ po pierwsze trzeba powiedzieć, że pół roku, dosłownie pół roku przed spowodowaniem przez Sebastiana M. tego wypadku, Polska podpisała umowę ekstradycyjną ze Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi, która dotyczy także spraw karnych, ale uwaga, wypadek i w konsekwencji przestępstwo, za które będzie odpowiadał, ma odpowiadać w Polsce Sebastian M., stało pod znakiem zapytania, czy to przestępstwo obejmuje ta umowa ekstradycyjna. Ta umowa mówi bowiem, że minimalna granica zagrożenia karnego przestępstwa, którego sprawca podlega ekstradycji, to jest minimalna, to jest rok więzienia. Natomiast spowodowanie wypadku ze skutkiem śmiertelnym, a o takie przestępstwo zamierza oskarżyć, przedstawić zarzuty, a później oskarżyć Sebastiana M., zagrożone jest karą więzienia od 6 miesięcy do lat 8. No ale właśnie, od 6 miesięcy, czyli literalnie patrząc, no ten czyn po prostu umowie ekstradycyjnej nie podlega, a zatem gdyby czytać literalnie ten zapis tej umowy, no to Sebastian M. nie powinien być wydany Polsce, powinien zostać w Emiratach, a tam najprawdopodobniej, gdyby odpowiadał za ten wypadek według prawa ZEA, no to mógłby zostać skazany co najwyżej, jak wszystko na to wskazuje, na zapłacenie okupu, chyba że zastosowano by tamtejszą ustawę o ruchu drogowym, ale to jest bardzo problematyczna sytuacja. No, w takim wypadku mógłby zostać tam skazany nawet na karę śmierci, ale byłoby to niezwykle mało prawdopodobne, dużo bardziej prawdopodobne byłaby sytuacja, w której po prostu musiałby zapłacić okup, co dla jego, no to żadna tajemnica, niezwykle bogatej rodziny nie stanowiłoby żadnego problemu. Ale mógłby uniknąć więzienia. Dzięki staraniom, dzięki negocjacjom i dzięki staraniom Ministerstwa Spraw Zagranicznych, prokuratury polskiej udało się doprowadzić do sytuacji, w której sąd, dwie instancje, najpierw sąd apelacyjny, a później Sąd Najwyższy Zjednoczonych Emiratów Arabskich, uznał, że ten czyn, który prokuratorzy polscy zamierzają zarzucić Sebastianowi M., podlega tej umowie ekstradycyjnej. Polska strona argumentowała to w ten sposób, że co prawda nominalnie to jest od 6 miesięcy pozbawienia wolności, niemniej jednak w sytuacji, kiedy skutkiem jest śmierć człowieka, w tym wypadku no, 3 osób, i okoliczności tego wypadku są niezwykle bulwersujące i wstrząsające wręcz, To w takim wypadku przedstawiono cały szereg orzeczeń polskich sądów w podobnych sytuacjach. Sądy wymierzają karę minimum 2, a nawet 4 lat więzienia. W związku z tym, mówiła strona polska, no tak naprawdę mamy do czynienia z przestępstwem, gdzie ta dolna granica kary jest dużo wyższa niż ta zapisana w kodeksie. Sąd emiracki przyjął tę argumentację. Kilkanaście dni temu Sąd Najwyższy wydał decyzję ostateczną już z prawnego punktu widzenia o ekstradycji Sebastiana M. Natomiast ostateczną decyzję polityczną potwierdzającą możliwość wydania Sebastiana M. Polsce klepnął, mówiąc kolokwialnie, minister sprawiedliwości Zjednoczonych Emiratów Arabskich kilka dni temu. Czy to oznacza, że Sebastian M. na pewno wróci do Polski i stanie przed polskim sądem? Najprawdopodobniej tak, ale trzeba pamiętać, że i właściwie to do tego zmierzam, że trzeba pamiętać, że w tej sprawie mogą być jeszcze dwa problemy. Pierwszy no to jest taki, że Sebastian M., aby został ekstradowany do Polski, musi wciąż przebywać w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. My tak naprawdę tego nie wiemy. Nie dalej jak kilka dni temu kontaktowałem się, przed weekendem kontaktowałem się z Łukaszem Kowalskim, mecenasem Łukaszem Kowalskim, który jest pełnomocnikiem bliskich ofiar tego wypadku. I on również nie ma żadnych informacji, czy aby na pewno Sebastian M. przebywa na terytorium ZEA. Przypomnijmy, że już od wielu miesięcy Sebastian M. przebywa na wolności. Został zwolniony za kaucją z dubajskiego aresztu, a później zdobył status rezydenta, zdobył tak zwaną złotą wizę, która uprawnia do inwestowania na szczególnych warunkach i do pobytu na terenie Emiratów Arabskich. No i krótko mówiąc, można powiedzieć, czekał na decyzję o ewentualnej ekstradycji na wolności. No i tu powstaje pytanie, czy był w jakiś sposób kontrolowany, aby no po prostu nie zwiał z Emiratów. I na dziś nie mamy żadnej wiedzy, czy aby na pewno żadnej po prostu informacji, czy to nie będzie problem po prostu ująć go fizycznie, znaleźć go w Emiratach i czy w ogóle on tam przebywa. Właściwie samo śledztwo dobiega już końca, ponieważ wszystkie czynności, które mogły być wykonane bez Sebastiana M., wykonane, jak twierdzi prokuratura, zostały. No i pozostanie przesłuchanie go, sytuacja, w której on zapozna się z aktami. No i niebawem będzie można z tym aktem oskarżenia przeciwko niemu iść do sądu. Przypomnę, zagrożenie wobec niego to 8 lat pozbawienia wolności. Co jeszcze warto podkreślić, to fakt, że do tej pory mieliśmy sytuację kuriozalną i być może tutaj też należy się Państwu wyjaśnienie. Otóż z jednej strony trwała batalia o ściągnięcie Sebastiana M. do Polski z Emiratów, a z drugiej strony działająca na rzecz jego bogatej łódzkiej rodziny fundacja Fundacja Freedom 24 pozwała w tym czasie ponad 20 podmiotów, to głównie znane portale społecznościowe, o to, że próbując ustalić bezpośrednio po wypadku, kto był jego sprawcą, z jaką prędkością jechał, bo przypomnę, że tutaj internauci, wolontariusze działający w internecie wykonali kawał dobrej roboty i pomogli tradycyjnym mediom, w tym także Uwadze i mi, bo kiedy przygotowywałem pierwszy reportaż na ten temat, pomogli bardzo w ustaleniu kluczowych dla tej sprawy faktów. No ale rodzina Sebastiana M. za pośrednictwem fundacji, o której mówiłem, zdecydowała się pozwać portale społecznościowe, na których ta dyskusja się odbywała, do sądu o to, że przy okazji niejako ujawniono, zdaniem tej fundacji, szereg informacji dotyczących i godzących w rodzinę Sebastiana M. Jak mówię, ponad 20 pozwów w tej sprawie. Sprawy, z tego co wiem, żadna z tych spraw jeszcze nie ruszyła w sądzie, no ale należy się spodziewać, że niebawem te procesy też się zaczną. No i gdyby Sebastiana M. do Polski ściągnąć się nie udało, no to mogłoby dojść do kuriozalnej sytuacji, w której z jednej strony sprawca wypadku cieszy się wolnością za granicą i jego odpowiedzialność za to, co zrobił, pozostaje pod znakiem zapytania, a z drugiej strony ci, którzy uczestniczyli i starali się pomóc wymiarowi sprawiedliwości go dopaść, będą za to odpowiadać. Miejmy nadzieję, że tak się nie stanie. Miejmy nadzieję, że Sebastian M. nadal jest w ZEA i że nie udało mu się uciec, korzystając z tych kilku miesięcy, kilkunastu już miesięcy wolności. Mam też nadzieję, że jak najszybciej uda się go ściągnąć do kraju. Dziękuję, to dzisiaj wszystko. Do zobaczenia.